Cyfrowe ewolucje firm. Jeszcze kilka lat temu mało kto wyobrażał sobie, by robić regularnie zakupy spożywcze w e-sklepie. Mało kto myślał, że będzie można oglądać dowolny film na platformach V O D w ramach opłaty miesięcznej na każdym urządzeniu, również na smartfonie. Prawie nikt nie przypuszczał, że Polacy zaczną się leczyć przez słuchawkę telefoniczną. Tak jak szybko zmienia się świat i trendy, tak zmieniają się przyzwyczajenia klientów. Chcą oni być obsłużeni szybko i bezproblemowo. Technologia staje się więc kluczem do sukcesu dla wszystkich przedsiębiorców. Nawet dziewięćdziesiąt procent przypadków, gdy firmy mają utrudniony dostęp do technologii i odnotowują przerwy w pracy spowodowane niedziałającym sprzętem oraz oprogramowaniem, kończy się ich upadłością w ciągu roku. Niesprawne komputery wpływają na efektywność firmy na każdym polu i mogą doprowadzić do obniżenia jakości obsługi. Ponadto klienci coraz chętniej dzielą się opiniami o swoim doświadczeniu w mediach społecznościowych, a każdy negatywny komentarz może skutecznie odstraszyć wszystkich pozostałych. Wsparcie I T w firmach nie musi być drogie. Są już usługi pozwalające na korzystanie z eksperckiej wiedzy informatyków bez potrzeby ich zatrudniania. Działają one w formie abonamentu i można je mieć już za kilka złotych miesięcznie, w cenie małej kawy. Jedną z nich oferuje Orange dla firm. Eksperci I T doradzą w zakresie problemów z komputerem lub oprogramowaniem, zarówno w modelu zdalnym, jak i z dojazdem we wskazane miejsce. Wsparcie I T dla firm to natychmiastowa pomoc zdalna, diagnoza problemu i umówienie specjalisty nawet w dwie godziny, wizyta serwisanta nawet w ciągu dwudziestu czterech godzin, usunięcie awarii sprzętowej nawet w czternaście dni, komputer zastępczy nawet w ciągu dwudziestu czterech godzin, stuprocentowe bezpieczeństwo i poufność danych. Wsparcie I T dla firm już od pięciu złotych. Jeśli chcesz rozwijać biznes bez obaw o technologię, sprawdź usługę Wsparcie I T dla firm, odwiedzając stronę Orange dla małych i średnich firm w sekcji Usługi cyfrowe.
Orange.